The S T A system is ideally suited to the administration of initial injections like the buccal infiltration as well as a posterior superior alveolar nerve block.
Wand S T A umożliwia wykonywanie wszystkich rodzajów znieczuleń miejscowych, między innymi znieczulenia nasiękowego od przedsionka oraz znieczulenia przewodowego żuchwy. Zobaczmy, jak wykonać to znieczulenie.
Let's discuss how to begin.
Injection technique.
Technika iniekcji. Znieczulenie nasiękowe od przedsionka.
Supraperiosteal buccal infiltration. Set the S T A system to the normal mode, which allows the S T A system to function with two distinct flow rates, the control flow and the rapid flow rate.
Ustaw Wand S T A w trybie Normal, który umożliwia pracę w dwóch różnych prędkościach podawania anestetyku, tryb Control Flow lub Rapid Flow. W początkowej fazie znieczulenia nasiękowego i przewodowego stosuj tryb Control Flow aż do podania jednej czwartej zawartości ampułki.
We recommend using the control flow rate for the first quarter of the cartridge for all initial phases of infiltration and block injections.
Aby uruchomić tryb Control Flow, delikatnie przyciśnij i przytrzymaj sterownik nożny.
Depressing the foot control pedal lightly allows you to enter the control flow rate. Fully depressing the foot control allows you to enter the rapid flow rate.
Tryb Rapid Flow uruchomisz mocno wciskając sterownik. Tryby podawania są sygnalizowane różnymi sygnałami dźwiękowymi.
There is a corresponding beeping tone to distinguish these two rates that you will hear. It is important to remember that rapid flow is used during supraperiosteal buccal infiltration injections or mandibular blocks only after the first quarter cartridge has been dispensed and the patient has acknowledged that they have soft tissue anesthesia of the area being injected.
Pamiętaj, tryb Rapid Flow w znieczuleniu nasiękowym od przedsionka oraz w znieczuleniu przewodowym żuchwy stosuj dopiero po podaniu jednej czwartej ampułki i po znieczuleniu tkanek miękkich w miejscu iniekcji. Do wykonywania znieczulenia nasiękowego od przedsionka zaleca się stosowanie igły krótkiej.
To administer a supraperiosteal infiltration injection, we recommend the use of a thirty gauge one inch needle.
Na życzenie pacjenta możesz zastosować znieczulenie powierzchniowe.
Topical anesthetic may be used if you or your patient desire.
Przed wkłuciem igły włącz automatyczny tryb podawania.
Just prior to needle insertion, initiate cruise control by depressing the foot control lightly.
Naciśnij delikatnie sterownik nożny, usłyszysz trzy sygnały, a następnie komunikat Cruise.
After three beeps, the S T A system will announce cruise. Upon hearing the cruise announcement, remove your foot from the foot control pedal if you desire to use the cruise feature.
Wtedy, jeżeli chcesz kontynuować pracę w trybie automatycznym, zdejmij nogę ze sterownika. Rozpocznie się automatyczne podawanie anestetyku w miejscu wkłucia.
This begins the anesthetic flow to the injection site. Hold the handpiece very delicately and insert the needle using a slight back and forth rotation.
Trzymaj delikatnie końcówkę roboczą i wprowadzaj igłę, wykonując lekki ruch obrotowy w prawo i w lewo.
Continue with the slow insertion, which may take several seconds to reach the target.
Dotarcie igłą do miejsca docelowego może trwać kilka sekund.
If an aspiration test is required for the specific infiltration, perform an aspiration by depressing and releasing the foot control pedal.
Jeżeli jest to potrzebne, wykonaj aspirację, przyciskając i zwalniając sterownik. W przypadku ujemnego wyniku aspiracji kontynuuj podawanie znieczulenia.
If the aspiration is negative, you can continue the infiltration injection and administration of anesthetic solution to the area.
W przypadku dodatniego wyniku aspiracji zmień pozycję igły i powtórz aspirację.
If aspiration is positive, reposition the needle and perform another aspiration by depressing and releasing the foot control pedal. Once you've achieved a negative aspiration, it is recommended that you administer at least one quarter of the cartridge at the control flow rate before transitioning to the rapid flow rate.
W przypadku ujemnego wyniku aspiracji zaleca się podawanie przynajmniej jednej czwartej zawartości ampułki w trybie Control Flow przed przejściem do trybu Rapid Flow.
To enter into the rapid flow rate, press the foot control pedal beyond the halfway down position.
Aby włączyć tryb Rapid Flow, wciśnij mocniej sterownik. Tryb Rapid Flow pozwoli Ci szybciej podawać pozostałą objętość anestetyku.
This will allow you to enter into the second more rapid flow rate in which you can administer the remaining amount of anesthetic solution.
Pamiętaj, że możesz to zrobić po uzyskaniu znieczulenia tkanek miękkich.
This should only be used after your patient indicates that effective soft tissue anesthesia has been reached.
Po podaniu wymaganej ilości anestetyku możesz wysunąć igłę.
When you have delivered the required dosage, you can remove the needle.
Zrób to tak, aby zapobiec dostaniu się anestetyku do ust pacjenta.
To avoid anesthetic solution spray back into the patient's Mouth, perform the following. While the needle is still embedded in patient tissues, depress and release the foot control pedal.
Gdy igła znajduje się jeszcze w tkankach miękkich pacjenta, wykonaj aspirację. Następnie odczekaj trzy sygnały, po czym wyjmij igłę z jamy ustnej pacjenta.
Count three beeps after releasing the foot control and then remove the needle from within the patient's mouth.
Skieruj igłę z dala od pacjenta, aby resztki anestetyku z igły nie spadły na jego twarz.
Direct the needle away from the patient. A small amount of anesthetic solution may still be present.
Jeżeli wymagana jest większa dawka anestetyku, załaduj następną ampułkę i kontynuuj znieczulanie.
Should you require more than one anesthetic cartridge, you can reload subsequent cartridges and continue as required.
Wand S T A umożliwia precyzyjną kontrolę prędkości podawania anestetyku i utrzymanie ciśnienia płynu poniżej progu bólu pacjenta.
Please see the section on multi-cartridge technique. The S T A system precisely controls the flow rate and pressure below your patient's pain threshold level, thus resulting in a more comfortable experience.
Zapewnia większe bezpieczeństwo, skuteczność i komfort zabiegu dla lekarza i dla pacjenta.
The S T A system is a valuable addition to your practice and one that all your patients will greatly appreciate. It is the sole responsibility of each practitioner to identify, select, and administer the proper drug and volume for a given patient.
W zakresie wyłącznej odpowiedzialności każdego lekarza jest ustalenie, dobranie i podanie właściwego leku i jego dawki dla danego pacjenta. Następująca informacja została przygotowana przez firmę Milestone.
The following information serves as a suggestion and not meant as definitive guidelines for any specific patient.
Wskazówki mają charakter ogólny i nie stanowią konkretnego zalecenia dla danego pacjenta.
The suggested drug and volume to perform the supraperiosteal buccal infiltration injection is two percent Xylocaine H C L, one part per one hundred thousand epinephrine.
Firma Milestone zaleca następujący środek i dawkowanie do wykonania znieczulenia nasiękowego od przedsionka. Dwuprocentowy chlorowodorek lidokainy jeden do stu tysięcy z epinefryną.
A drug volume of zero point nine milliliters to one point four milliliters, which is equivalent to three quarters to one full cartridge, is the suggested volume when performing this infiltration.
Proponowana ilość środka do wykonania znieczulenia nasiękowego to trzy czwarte do jednej pełnej ampułki.
If you elect to use a four percent concentrated local anesthetic drug, such as four percent articaine H C L, use half the dosage previously suggested and use extreme caution when using these medications.
Jeżeli stosujesz anestetyk w stężeniu czteroprocentowym, jak na przykład czteroprocentowy chlorowodorek artykainy, to podawaj jedną drugą sugerowanej wcześniej dawki z zachowaniem stosownej ostrożności. Zapoznaj się z właściwymi materiałami źródłowymi zawierającymi wytyczne stosowania środków do znieczuleń miejscowych i ich dawek.
Please refer to an appropriate textbook reference source for guidance and recommendation pertaining to local anesthetic solutions and specific volumes.
Znieczulenie nasiękowe może być łatwo deponowane przy użyciu urządzenia Wand S T A z ustawieniem w trybie normal, zarówno z prędkością Control Flow, jak i Rapid Flow.
Buccal infiltrations can be easily and comfortably administered using the S T A's normal mode with both the control flow and rapid flow rates.